Zrób to tak bezpiecznie, nie?
Tu na razie jedziemy prosto. Od zewnętrznej do zewnętrznej. Byle tylko kałużę ominąć. Gaz, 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 gaz.
Ja cały czas mam w podłogę.
Teraz na lewo do wewnętrznej. Do wewnętrznej, na lewo, spokojnie. I wyjście na wprost. Wyjście na wprost na beton. Szeroko z gazem, szeroko z gazem. Przed pachołkami na lewo. Dohamowanie. Teraz do wewnętrznej, bliziutko, wąziutko, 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 wąziutko. Teraz gaz, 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 gaz na wprost, na wprost, na wprost, na wprost wyjście. Na lewo teraz będzie na ósemkę. Troszkę za szybko, trochę nas wyrzuca. Na ósemkę, na ósemkę, lewy, lewy, lewy. Lewy do prawego. Tak jest. I wyjście na wprost. Gaz, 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 gaz. Na lewo, na lewo.
Na lewo?
Na prawo, przepraszam. <laughs> Ale to chyba wiadomo było. I na wprost do hamowania na macie.
E, to to lepiej hamuje jak ta Toyota.
W życiu tak szybko nie pojadę. Ja pierdziu.
My?
Nie my. Nie, nie, nie. Znaczy wszyscy jeszcze. Dobra, mam siedzieć dalej, czy już wiecie, jak jechać?
Siedzi, siedzi.
Przepraszam, prawo, lewo, tam na końcu mi się pomyliło, ale tam jest oczywiste i jasne, że stanąć wcześniej, żeby
A to nic. Co, przesiadamy się, tak?
partnerka mogła sobie podjechać.
Jedź, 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 jedź.
Nie, nie,
Jak?
Bo to się nie liczyło.
nie, nie, nie ma.
A to się liczyło?
No.
Tak? Ja myślałam, że tylko próba.
Szósta, nie, dziewięć. A, no nie tak, no. Ile?
Minuta dziesięć zero jeden.
Udało się?
Najlepszy,
Czujemy czy nie?
A wpisz.
Tak, jak macie długopis, tam powinien leżeć, to wpiszcie.
Trzymaj.
Mamy.
Zgasiłeś go?
Minutę ile?
Minuta dziesięć, tak? zero jeden?
No. Czekaj, gdzie ja jestem? Co to było? Tu, tak?
Jeszcze raz czas, Konrad, podaj.
Ty go zgasiłeś?
Próba czasowa.
Kornel?
Minuta dziesięć, tam było zero jeden.
Hmm. Chyba zweryfikujemy to najwyżej z
A po co? Ty go gasiłeś?
No.
listą później, bo na liście tam mamy wszystko. Nie, słuchajcie, nie gaście.
Ty, najlepszy czas wykręciłem. <laughs>
Go muszę wyczuć, jak tutaj tak ciężko ten.
Tu masz tylko do dwójki dojść i później sandał w podłogę stój.
O, do dwójki.
Później sama dwójka.
Sama dwójka, trójki nie zapniesz nigdzie, nie ma gdzie. Gotowa?
Nie.
No jedź. Ognia. Do bólu.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Słuchajcie, ja pierwszy raz tak jadę.
Kręć go, zostaw tą rękę.
Ręce na kierownicy.
Ręce na kierownicy obydwie jedziesz.
I teraz lewy na pewno. A spokojnie, równo z gazem.
Gazu.
Gaz, gaz, gazu, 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 gazu!
Śmiało deptaj.
Nie, nie.
Ileż mogę krzyczeć tego gazu? I do wewnętrznej, już bez dohamowania, pręd, bez dohamowania. Do wewnętrznej, w lewo, w lewo, w lewo cały czas, w
Lewo. Lewo!
Gdzie?
lewo, w lewo.
Jedziesz lewo, gazu mocno i lewo.
W lewo. I teraz gaz i na wprost. Po macie powinniśmy się trzymać.
Aha, bo ja już myślałam. Dobra.
Teraz na lewo, teraz będzie na ósemkę.
Nie pomyliłam.
Więc cały czas lewy, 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 lewy.
I teraz tutaj w
Tu w
Do
lewo, tak?
lewo.
lewo, lewo, lewo i do prawego na matę.
Matę musimy dookoła wlecieć, nie?
Teraz prawy na matę.
Mhm.
Śmiało.
Cały czas po macie na prawo.
W prawo, tu w prawo. Teraz w podłogę i lewo.
Bo w podłogę.
No w podłogę mu gazu!
I gaz, gaz, gaz na wprost, na wprost, na wprost wyjdzie.
Mocno do podłogi! Wdepnij go.
I dalej, prawy. Już gazu, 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 gazu.
Gazu do, do bólu. Deptaj go do bólu. Do podłogi.
I na wprost do hamowania na macie.
Dawaj go do podłogi! Nie twoje auto, nie bój się, nie zepsuj się. Hamuj między pachołkami, musisz stanąć.
Matko Boska.
On ma start stop? Ty sprzęgłem ścisłeś.
Wiem! <laughs> Ze stresu.
Jedź, palko, jedź.
Odpalamy.
Ja pierdzielę. Ale jazda.
A pit stop to w którym aucie będziemy koła zmieniać? W swoich?
Przewozie stoi tam przy garażu, taki.
Aha, to dobrze, bo nie wiem, czy mam zabezpieczkę do kół w schowku. <laughs>
Omijamy Toyotkę, omijamy Toyotkę i zatrzymujemy się. Stop, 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 stop! O.
Gasić?